Czwarte wydanie Eurogamer Weekly, czas zacząć. Nie regulujcie odbiorników, nadstawcie uszy i zaczynamy! Wreckfest to nowy tytuł gry znanej do tej pory jako Next Car Game. Twórcy oprócz zmiany nazwy zapowiedzieli również tryb multiplayer dla maksymalnie osiemnastu graczy. Z innymi kierowcami zmierzymy się w trzech trybach rozgrywki. Oficjalnej daty premiery Wreckfest jak na razie brak, ale za pomocą wczesnego dostępu na Steamie możecie już teraz sprawdzić, co szykują dla nas twórcy.
Revan has forged an army with a single purpose.
Produkcja M M O Star Wars The Old Republic otrzyma nowe D L C zatytułowane Shadow of Revan. Fabularnie dodatek nawiązywał będzie do tytułowej postaci Revana, znanego wszystkim, którzy mieli okazję zapoznać się z grą Knights of the Old Republic. Jedi powróci wraz z własną sektą, by siać chaos w odległej galaktyce. Osoby, które zdecydują się na kupno dodatku przed drugiego listopada, otrzymają bonus dwunastokrotnie przyspieszający zdobywanie doświadczenia do pięćdziesiątego piątego poziomu. Cenę rozszerzenia ustalono na siedemdziesiąt złotych. Starszy producent w Ubisoft Montreal Vincent Pontbriand potwierdził, że Assassin's Creed Unity zadziała w rozdzielczości dziewięćdziesiąt p przy trzydziestu klatkach na sekundę na konsolach Xbox One i PlayStation cztery. Zdecydowaliśmy się na identyczną wartość na obu platformach, by uniknąć różnych debat, powiedział. Deweloper zaznaczył, że najbardziej wykorzystywanym podzespołem konsol jest procesor, szczególnie przy obliczeniach związanych z działaniem sztucznej inteligencji. Zła wiadomość dla wszystkich oczekujących na grę wyścigową The Crew. Przedstawiciel studia Ivory Tower poinformował, że produkcja ukaże się na rynku drugiego grudnia, a nie jak planowano wcześniej trzynastego listopada. Dodatkowy czas zostanie wykorzystany na dopracowanie gry. Deweloperzy postanowili również zorganizować dodatkowe testy wersji konsolowej, nie podano jednak konkretnej daty ich rozpoczęcia.
Przedstawiciel studia Konami poinformował, że Metal Gear Solid pięć Ground Zeroes pojawi się również na komputerach osobistych. Premierę ustalono na osiemnastego grudnia. Nowa wersja zaoferuje wsparcie dla rozdzielczości cztery K, a także lepszą jakość cieni i większą liczbę źródeł światła. Możliwe będzie też zwiększenie liczby obiektów wyświetlanych na ekranie. Ground Zeroes zadebiutowało na konsolach w marcu, to wprowadzenie do Metal Gear Solid pięć The Phantom Pain. Data premiery tej produkcji nie jest jeszcze znana.
She's dead.
Deweloperzy w przeszłości pracujący w studiu Irrational Games nad serią BioShock założyli latem tego roku niezależną firmę Day for Night Games, planując nowy tytuł The Black Glove. Ruszyła właśnie zbiórka pieniędzy na projekt, cel to pięćset pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
Everyone's waiting.
It's a surreal game that ties story directly into gameplay.
The Black Glove stara się rozwinąć gatunek gier bazujących na narracji, łącząc opowieść bezpośrednio z rozgrywką i umożliwiając graczom modyfikowanie zarówno wydarzeń, jak i świata, czytamy w opisie na Kickstarterze. Akcja tytułu toczy się w teatrze The Equinox. Gracz dysponuje mocą podróży w czasie, a jego zadaniem jest zmiana przeszłości filmowca, artysty i muzyka, by poprawić ich pracę w teraźniejszości. Premiera gry planowana jest pod koniec przyszłego roku.
The creators at the Equinox include an artist, a filmmaker, and a musical act. Their works are in rough shape when you arrive. They need your help.
Too arts and craftsy. It reminds me of something one makes at summer camp.
I've struggled to find the right medium.
Nieczęsto zdarzają się takie wiadomości. Studio C I Games poinformowało, że polska premiera gry Lords of the Fallen została przyspieszona. Gra na półkach sklepowych pojawi się trzy dni wcześniej niż planowano, czyli dwudziestego ósmego października tego roku. Równocześnie z debiutem w Stanach Zjednoczonych. Chcemy przez to pokazać, jak ważni są dla nas polscy gracze, komentuje Marek Tymański, szef C I Games. Lords of the Fallen ukaże się na blaszakach PlayStation cztery oraz Xbox One.
Firma Bethesda ma złe wiadomości dla fanów komputerów osobistych oczekujących na premierę gry The Evil Within. Wydawca ostrzega, że włączenie gry w liczbie klatek na sekundę wyższej niż trzydzieści nie jest rekomendowane. Zespół spędził ostatnie cztery lata doskonaląc wrażenia z rozgrywki właśnie z myślą o takich ustawieniach, napisano w komunikacie.
And heart-pounding tension, The Evil Within is an unforgettable experience where every encounter
Wersja gry na blaszaki będzie automatycznie blokowana do tych ustawień.
blink of an eye.
Istnieć będzie jednak możliwość ustawienia większej liczby klatek przy pomocy komend deweloperskich wpisywanych w konsoli poleceń.
As a crazy city police detective, Sebastian has seen more than his share of horrors, but nothing could prepare him for this surreal nightmare world that exists in shifting planes of distorted reality.
The Evil Within zadebiutuje czternastego października. Wzorem Destiny, Activision również w cyfrowej wersji gry Call of Duty Advanced Warfare umożliwi darmową aktualizację tytułu do wersji na konsolę nowej generacji, bez dodatkowych opłat. Oferta obejmuje podstawowy tytuł, a także przepustkę sezonową oraz wszystkie inne dodatki. Zakupu musimy jednak dokonać przed trzydziestym pierwszym marca przyszłego roku. Transferu dokonamy tylko w ramach jednej rodziny konsol, czyli z PlayStation trzy na PlayStation cztery lub z Xboxa trzysta sześćdziesiąt na Xbox One. Jeżeli jeszcze nie mieliście okazji zmierzyć się z grą Battlefield cztery, to teraz jest dobra okazja. Electronic Arts zapowiedziało bowiem Battlefield cztery edycja premium. Nowe wydanie ubiegłorocznej odsłony cyklu zawiera wszystkie dodatki D L C. Oprócz nich osoby zdecydujące się na zakup otrzymają także dwanaście pakietów bojowych z kamuflażem i elementami broni, status V I P gwarantujący pierwszeństwo w kolejkach do serwerów, dodatkowe opcje personalizacji profilu i żołnierza. Premiera zestawu dwudziestego pierwszego października. Ceny jak na razie brak.
His violent rage is beyond anything human.
Czwarte wydanie Eurogamer Weekly kończymy przeglądem najciekawszych premier nadchodzącego tygodnia. I tak czternastego października wszyscy chcący się przestraszyć powinni wyglądać za The Evil Within. Tytuł zadebiutuje na P C i konsolach. piętnastego października na półkach sklepowych tylko w wersji na komputery osobiste pojawi się Legend of Grimrock dwa. siedemnastego października na P C, PlayStation trzy oraz Xbox trzysta sześćdziesiąt zadebiutuje kolejna część serii Borderlands o podtytule The Pre-Sequel. Dzięki za uwagę i do usłyszenia za tydzień.